G T A Live przedstawia parodię rodzinną. Było ekstra, wstąpię za dwa dni. Oki, na razie. Zobaczymy, kto wygra kiepie. No i widzisz, łomie, wygrałem. Nie wiem, po co chciałeś się ścigać, twoje lagi ci na to nie pozwalają. Jak się ma kompas tamtego tysiąclecia, to się ma lagi, śmieciojadzie. Ja idę zaraz do mojej laski. Okej, padalcowa debilko. Witaj, Matyldo. Witaj, ale nie pachnie ci ładnie z mordy. Zaraz idę do tego błotojada. Ty też przyszłaś, Matyldo? Okej, pokąpiemy się w błocie z tym błotojadem.
Move it, you dogs! Move!
Skaczemy, śmierdziele. Jak ja kocham się paplać w błocie. Kapiszony, nadchodzę. Koniec parodii rodzinnej.